Wynoś się z naszych pól! Nie chcemy cię tutaj!
A cóż to za niesubordynacja?
Cześć, witajcie w Heroes pięć, nowej serii na kanale, tak. Niektórzy z was pytali podczas tego, jak grałem w Heroesy trójkę, hej, zagraj w Heroes pięć, kiedy Heroes pięć, czy będą Heroes pięć, czy mógłbyś zagrać w Heroes pięć? Jestem bardzo ciekawy, jak wyglądałaby kampania w twoim wykonaniu. A więc, a więc odpowiadam na prośbę wszystkich komentujących, którzy przez ostatnie miesiące zadawali pojedyncze pytania odnośnie serii, tak więc co? Może nie podziwiajmy już epickiego, epickiej walki diabła z kapłanem. Szczerze mówiąc, kapłan jest niezłym czadem. Patrzcie, zaraz zablokuje. Puf. Diabeł go cyk, nie? Diabeł wyprowadza cios i ten... Jak odrzucił diabła, nie? To jest czad. Powiem wam, że Herosy piątka są jednym z... Uważam, że Herosy trójka i piątka są top tierem, jeżeli chodzi o Herosy, nie? To jest top tier, to jest S tier Herosów. I zaraz za nimi jest czwórka, nie? I później jest taka przepaść, jest dwójka i są pozostałe części, nie? Tam później można jakoś rozlo- rozłożyć, rozlosować, nie? Ale piątka i trójka to jest top tier i czwórka jest tuż, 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 tuż za nimi, nie? Dobra. DezmosTV, poziom heroiczny, najcięższy, spróbujemy, zobaczymy, czy damy radę. Najwyżej zredukujemy, bo nie chcemy też się męczyć, prawda? Bo nie o to chodzi, żeby widz się męczył moim ciągłym wczytywaniem, że coś się nie udaje. Kampania Królowa. Upada król, pojawia się królowa. Zaczynajmy! Misja pierwsza. Opis. Będę go trochę zasłaniał, ale daj, nie dajmy się zwariować. Damy radę. Inwazja demonów to ponura wiadomość dla Imperium Gryfów. Król Nikolaj został zmuszony do przełożenia swojego ślubu, aby móc ruszyć na pierwszą linię frontu i prowadzić swoich rycerzy do walki. Wyczekująca w bezpiecznych murach pałacu letniego Izabela otrzymuje smutne wieści. Filmik pominiemy, bo nie jest dosyć atrakcyjny, tam się demony i ludzie się leją. Czekajcie, trochę głos jest głośno. Damy go trochę ciszej. Dobra. Możliwe, że podczas edycji tak go trochę zmienię. To tak, Herosy piątka. Dla osób, które nie wiedzą, czym są Herosy piątka, na początku przeniosę kamerę, dajcie mi sekundę. Siup, siup. O, nie, przygotowany. Dobrze. E, jest bardzo podobny do Herosów trójki, tylko, tylko że każda z jednostek ma jakąś swoją umiejętność, tak? Na przykład zbrojny. Żywe stworzenie może zostać wskrzeszone. Szał. Aha, zasłaniam teraz tym placementem kamery. O, ten placement kamery nie jest idealny w każdym stanie. Hmm.
Pomyślimy, zaraz pomyślę. Jest szał. O, widzicie szał pode mną. Atak stworzenia zwiększa się w trakcie walki, jeżeli zginie jakakolwiek jednostka sojusznicza, nie? Wielka tarcza. Stworzenie otrzymuje tylko pięćdziesiąt procent ran, gdy zostanie zaatakowana z dystansu bez użycia magii. I przy każdym ataku stworzenia ma szansę ogłuszyć przeciwnika, który nie wykona kontrataku i straci inicjatywę. Czyli pełno, pełno umiejętności mają nasze jednostki, nie? Dobra. A myślę, że na mapie bitwy to jest dobre miejsce. Zobaczymy jeszcze, jak na mapie walki będzie to wyglądało. Dobra, chodźmy dalej. Będzie dużo podpowiedzi, których nie będziemy czytać, ponieważ umiemy grać w Herosy, prawda? Znak. Księżycowa Dolina, jasne. Chłopi na naszej drodze. Chcą się przyłączyć, pewnie. A w ogóle zobaczmy nasze cele misji. Opis przeczytaliśmy. Zbierz stu chłopów. Król Nikola prowadzi wojnę z demonami, potrzebuje pomocy. Mimo już rejony wokół Pałacu Letniego nie są najlepszym miejscem do szukania rekrutów, Izabela nie ma wyboru. Setka chłopów stanie się trzonem armii. Stworzenie silnej armii bez profesjonalnych żołnierzy jest niemożliwe, dlatego musimy dodatkowo zebrać dwudziestu pięciu zbrojnych i Izabela musi przeżyć. No, co wiadomo. Dobra, eksplorujemy, eksplorujemy, widzowie. Zobaczymy, czy placement kamery będzie dobry. Najwyżej zmienię miejsce, gdzieś w kosmos się wywalę, żeby nic nie zasłaniać. Bierzemy złoto, pięćset złota. U, złoto, więcej złota, bierzemy. Nice. Będziemy flag flagę po morale. I dodatkowy ruch. I szczęście, nice. Zbrojni. Cztery zbrojni chce się przyłączyć, zarąbiście. Chłopy. A w ogóle chłopi, pokażę wam. Chłopi w Heroesach piątkę to jest najistotniejsza jednostka w całej grze. Dlaczego? Bo jest to żywe stworzenie. Tam pode mną widać. O tu, tu, tu. Podatnik. Najlepsza umiejętność w grze. Każdego dnia bohater otrzymuje tyle złota, ile jednostek w jego armii lub zamkach będzie posiadać tą zdolność. Czyli obecnie trzydzieści dwa hajsu na turę dostajemy. Za nic. Nice. No, budynek do produkcji zbrojnych, bierzemy ich. dziesięciu. Dziękuję. Podnosimy siedmiu chłopów. Kubka drewna. Nie wiem po co nam, ale weźmiemy, weźmiemy. Niech dla Imperium Gryfa. Wzgórze Renegata. Renegata czy Regenta? Czekajcie. Regenta. No właśnie. Już ktoś mi powiedział, że ja czytać nie umiem. Umiem. <laughs> Tylko czasami bardzo mało uwagi przywiązuję. A czasami jak ja czytam, uważam, że lepiej czytam niż jest napisane. To też niektórych denerwuje, więc... <laughs> Ale to już pewnie zdążyliście się przyzwyczaić. Dobra, chłopi. Uuu.
Wynoś się z naszych pól! Nie chcemy cię tutaj!
A cóż to za niesubordynacja?
Właśnie.
Mówią, że wojna idzie źle, moja pani. Słyszeliśmy, że demony zabijają wszystkich na swojej drodze i pożerają martwych. Nie chcemy iść.
Tchórze! Imperium Gryfów zwycięży!
Uch.
Cóż, w takim razie poradzi sobie bez nas. Zostajemy tutaj, a teraz wynoś się z naszej ziemi!
Zamachnął się na królową.
Wypełnicie swoją powinność wobec króla, nawet jeśli będziecie musieli to robić w łańcuchach.
Mm. Mm.
Brać ich!
Bardzo dobrze. Jak pewien... Jak pewien paladyn w World of Warcraft. <laughs> Dobra. trzystu dziewięciu chłopów. No, dajmy im waita. Chłop podchodzi. Okej, zbrojni. Bijemy! Cyk. Dobrze. W sensie niedobrze, ale... Ale jest jak jest. Że mieli nam pomóc, a nie pomo- już nie pomogą. O, a tych trzystu co się dołączy, bardzo dobrze. Kolejni zbrojni. Czekajcie, bądźmy sprytni. Bo ja widzę, że zaraz kolejnego dnia się przyrosty robią. To wiecie co, to wykażę się sprytem i wykupię kolejnych zbrojnych, bo może się przydadzą, może być ciężko pod koniec misji. Uuu, tydzień fałszerstw. Co on oznacza? Koszt ulepszania jednostek zredukowany do połowy. Aha, dobrze, że będziemy ulepszać jednostki. Dobra. Ilu w ogóle mamy chłopów? siedemdziesiąt trzy. Panie, siedemdziesiąt trzy hajsu dziennie plus jakiś tam podstawowy przyrost. Elegancko. A w ogóle podczas walki chyba byłem też w złym miejscu. Rany, ale to jest kamera w złym miejscu. Może mapę będę zasłaniał, nie? Albo gdzieś w prawym dolnym rogu się trzasnę. Czekajcie, jak będzie następna walka, to zweryfikuję to, bo zapomniałem podczas poprzedniej. Dobra, młyn. Młyn da, dał jakieś rze- rzeczy. Czekaj, ci zbrojni chcą się przyłączyć? Tak. Weźmy. Nie mamy limitu czasu misji. Dobrze. O. O, faza, w której możemy się rozstawić. I możemy też jednostki cofnąć, nie? To nie wszyscy wiedzą w Heroesach piątce, ale jednostki możemy dosłownie cofnąć, żeby z nich nie korzystać, nie? Jeżeli nie chcemy. E. No. Więc cofniemy wszystkich, żeby nie tracić, tylko zbrojnych sobie zachowamy. I tak, nasz bohater może wykonać atak albo rzucić czar, czyli trochę lepiej niż w Heroesach trójce. No kamera jest w ogóle nietęga, nie? Może zamiast panelu, nie? Zamiast panelu po prawej dam swoją kamerę. Zobaczymy jeszcze. Chłopy się zbliżają! Bronimy! Haja!
A w mordę go! Dobrze. Cyk. Ładny atak, kontratak. Dobrze, nie straciliśmy zbioro- zbrojnego. Bum, bum. On dał mu ogłuszenie tarczą. No właśnie. Wiecie co? To zrobimy tak. Zrobię szachermacher z kamerą, no bo tak nie może być, że będę wszystko zasłaniał non-stop, nie? Damy się o tu. No jakoś tak. O. No i chyba teraz jest okej, nie? Teraz jest chyba lepiej. Tak statusu tury nie widać. Ale to musiałbym być taki malutki, żeby było widać, a ja też taki malutki być nie chcę. Więc będę gdzieś tak mniej więcej po środku. O, no i dobra. Jest okej. Dobrze. trzysta hajsu. La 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 la. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Dwa? Cztery? Co to oznacza w ogóle? A. Nie wiem, dziwnie. O właśnie. Bo chciałem mieć dwa oddziały zbrojnych. Chłopów zdejmiemy. Bo oddziały zbrojne sobie zostawimy. Izabelą nie będę atakował. Szkoda czasu. No i patrzcie, no i nie zasłaniam, nie? Jakiegoś e, ruchu, ruchu walki. Damy waita. Fajnie, że same klawisze działają z zwykłych herosów. Doceniam. W wait the defend. Cyk. Pozamiatany. Cyk, cyk. Uuu. On też ma taki atak, jak widzieliście. Dwa razy zaatakował i nasz nie skontratakował przez to. Też ma ogłuszenie. Dobra, gites. No jak widzicie, to jest ultra, ultra silna umiejętność, nie? Żeby nie, nie, nie wystawić wszystkich jednostek, nie? To jest ultra silna strategia. Bo się nie traci niektórych jednostek, na przykład jakby... Ee... Nie no, nie bijmy tych chłopów. Czyli nie uzyskałem pełnego doświadczenia za to, ale po co ich tam ścigać? Szkoda czasu ścigać chłopów, dajcie spokój. No patrzcie, na przykład oszczędzamy jednostki, nie? Bo na przykład strzelaki nam ich nie wystrzelają, nie? Rozumiecie? Są ulepszone zombie, tam jakieś staty mogą być, wywołane przez nie. No ale jeden zbrojny w tą czy w tą to nie będzie przeszkadzało, jak stracimy.
Oho. Zobaczymy, jaką zdolność mają zombie w sumie. Nieumarły szał. Zwiększa się w trakcie walki jego obrażenia, odporność na oślepienie, odporność na kontrolę umysłu, osłabiający cios. Przy każdym ataku ataki obrona cela są zredukowane o dwa. O, wow. W ogóle nie wiedziałem, że mają taką umiejętność dziabongi. No ciekawe. Zobaczymy. Czy nasz zbrojny obecnie ma sześć jedenaście? Wow, dużo obrony mają. Okej, nie sprawdzimy tego, bo dostał... No faktycznie, coś tam wybuchło. sześć jedenaście. O, faktycznie. Ale fajne, fajne uderzenie tarczą było. Damy waita, damy waita. No podejść nie chcą. Dawaj, dziadu. Izabela tam kosi ładnie, zanim podejdą do nas. Dwudziestką dwójką zabijemy tego bliżej. Akurat ogłuszenie tarczą było. I tym, który nie oberwał jeszcze. Zbierzemy cios. Dobra. Izabela, dawaj, kolejnego zetnij. I dwudziestka dwójka. Cyk. Eee. Mamy to, dobra. O właśnie, umiejętności. I to jest bardzo istotna rzecz, bo powiem wam, że w Heroesach piątce jest takie coś jak koło umiejętności i zależnie jakie umiejętności powybieramy, później takie inne umiejętności mogą się odblokować, nie? I mam przygotowane z boku całą tabeleczkę, więc ja się do niej odniosę. Co potrzebuję. Obrona jest spoko. Werbunek. Werbunek jest z lepszego dowodzenia. Czy ja coś potrzebuję z dowodzenia? No weźmy obronę, bo i tak chciałem obronę. Zobaczmy umiejętności jeszcze. Te. Tak, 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 tak. No. Czy mamy dowodzenie, kontratak, obronę? Dobra, czyli możemy mieć sześć, okej. Tylko że kontratak nie dostaje tutaj tych ulepszeń, nie? Dodatkowych. Dobra, spoko. Nie wiem, coś tam widzę. Kontratak, łaska, eksperckie szkolenie. A, że to tutaj wchodzi chyba. Bohater dostarcza całe dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, bohater ma zniżkę dwa procent za każdy poziom przy szkoleniu jednostek. Uuu, fajnie. Tararara. Wiecie, żeby wydać tylko dobre umiejętności, nie? Będziemy tak, będziemy progamer, progamerować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przyłączycie się zbrojni? No dupa. Też się buntują.
Nikogo nie zabijamy, ale przynajmniej usiepiemy. piętnaście obrażeń. Ile oni w ogóle mają życia? szesnaście. Sam raz. Dobra, bić go. Bum. O! U, fokusują mi jednego. A, bić go. Po mordzie. Bum, bum. Bez kontrataku, bo tarczą dostał. Elegancko. Dobry moral. Cyk. Będzie kontratak. Za jedenaście punktów obrażeń, okej. Dobra, bijemy tego, gdzie jest sześciu. Bardzo dobrze. Teraz tego, gdzie jest pięciu, może zabijemy pięciu. Brak kontry, dobra, jeden przeżył. Izabelą uderzamy tego typa. On, o ile mnie zaatakuje rannego, zaatakował rannego, straciliśmy jednego rycerza. Dobra. Zbrojnego. Szkoda. Dobra. No, jeden zbrojny to nie jest strata, nie? Dobra, git. Tydzień gąsienicy, okej. To nie jest jakiś konkretny tydzień. Chłopy bierzemy. Cel zrealizowany, mamy już stu. Patrzcie, ale to jest eleganckie, że można mapę obracać, nie? To jest tak eleganckie, możemy całkowicie, całą mapę sobie zobaczyć w ten sposób. Super sprawa. tysiąc złota. Aula bohaterów, okej. Jezioro Białe, chodźmy do Jeziora Białego. Wy się bijecie, czy się dołączycie, chłopy? Bardzo dobrze. Dobra decyzja. No i pamiętam, że za posterunkiem jest koniec, nie? Bo to nie jest pierwszy raz jak gram Herosy. Piątka, mówiłem, jak, mówiłem już na początku, to jest jedna z moich ulubionych części. No ale przeciwko zombim to weźmy... Weźmy, połączmy naszego staka zbrojnego. Może będzie groźniejszy nieco. Znaczy, może, na pewno będzie. Cyk. Pam, param, param, pam, pam. Zombie podchodzi. To jest nieulepszony zombie, więc nie będzie nam obniżał statystyk. Nawet nasze weighty powodują, że mamy więcej inicjatywy. Zobaczcie, dwa razy się ruszamy na to, jak zombie się rusza raz, nie? Całkiem śmieszne. Cyk. Dobra, ładnie mu zasadzimy w plery. sześć dwanaście mamy. Jest. Bez kontry, elegancko.
Cyk, minus jeden. I ja znowu mu w plery damy. I znowu bez kontry. Wow, ale mamy farta w procowaniu umiejętności specjalnej. Trzy razy pod rząd. Wow. Bardzo dobrze. Skrzynia. Expy. E, I chcieliśmy wziąć... Eksperckie dowodzenie jest spoko. Ale atak. Chcieliśmy wziąć atak, więc weźmy na razie te główne umiejętności, nie? Nie, nie wiem, czy to jest dobry play, ale weźmy. Siedmiu krzyżowców spoko. No i posterunek, który trzeba pobić, żeby iść dalej. Dobrze. Cele mamy zrealizowane. Tak, zajmij garnizon. Garnizon zaraz zajmiemy. Kto go w ogóle broni? Mnóstwo wszystkiego. Dobra. Myślę, że tutaj użyjemy całej naszej liczebności armii. No to nie przelewki. Nie chcą wypuścić pan, panny Izabeli. No tak można. Niepoważni są. dwudziestu sześciu zbrojnych mają. No trochę, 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 trochę dali, trochę ten. Trochę się postarali. Powiem. Dobra, wbijamy. O! Proszę bardzo, bez straty. Eee, chłopi. Dobra. Okej, okay, piętnastu zabitych. I zbrojnymi męczymy dziada. Cyk. Izabela. Dawaj w chłopa. Ponownie chłopi. Niszczymy cały oddział. Cyk. Zbrojni się wkurzyli, dostali szał. Krzyżowca próbują nam przygnębić. Dwóch za jednego. Ogłuszyli krzyżowca, niedobrze. I strata minus jeden. I krzyżowiec nie skontratakował. Ulala. Dobra, kolejny oddział ulepszonych chłopów wykluczamy. Myślę, że zbrojnymi się zajmiemy najpierw. Minus siedem, dobry roll. I mamy... A, chłopów. Hmm. A, i znowu zbrojni się ruszą, bo dobre morale były, dobra. Pyk, pyk. Nara. Miażdżąca przewaga. Hmm. Dobra, co teraz wybieramy? Właśnie. Tutaj, tutaj musicie wykazać się troszeczkę cierpliwości na początku, bo ja nie znam tego koła za dobrze. To mam rozpisane, czyli tak. Łaska. Czy potrzebujemy łaski? Tak, łaska jest potrzebna.
Tak. No to weźmy łaskę, skoro jest potrzebna. Dobra. <laughs> Wybaczcie, że tak długo, nie? Ale... U, filmik. Znowu coś zasłaniam.
Tyle oddziałów powinno wystarczyć, jak sądzę. Lecz nie mogę nimi dowodzić osobiście, zdezerterują. Wkrótce będę przy tobie, Nikolaju.
Hurra! Gryfy na wieki!
Gryfy na wieki, hurra! Okej. Ej! Mamy to. A, przed nami druga misja, o. Rozpoczynasz każdą misję kampanii, wybierasz bonus startowy, który chciałbyś mieć. Oh shit. Dobra. To wiecie co? To będziemy nagrywać jedną misję per odcinek. Bo myślę, że tak będzie w porządku. Pomimo tego, że mogą być czasami krótsze, czasami dłuższe. A więc co? Dziękuję wam za oglądanie. To był pierwszy odcinek w Heroes Might and Magic pięć. Kampania Przystani. Gdzieś o tam na górze jest napisane. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli materiał wam się podobał, zachęcam do łapki w górę i subika pod kanałem. Bardzo pomaga to w zasięgach. Jeżeli się zdecydujecie, dziękuję wam uprzejmie. I co? I to wszystko na dzisiaj. Tak więc widzimy się następnym razem. Ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę wam udanego dzionka i trzymajcie się. Cześć! Do zobaczenia!